Niekończący się rozwój technologii sprawia, że nawet tak konserwatywna dziedzina jak literatura może być dziś odbierana na coraz to nowe sposoby. Najczęściej wybieraną alternatywą dla klasycznych papierowych książek są obecnie e-booki, które pozwalają czytać na ekranach czytników, komputerów czy smartfonów. Inną, jedną z moich ulubionych form są nowele graficzne, które na podobieństwo komiksów przedstawiają zawarte w książkach historie w połączeniu słów i obrazu. Ale literatura może dziś iść jeszcze dalej. W ostatniej dekadzie powstały projekty, które pozwalają dosłownie zanurzyć się w opowieść. Dzięki technologii V R możemy wejść w świat wykreowany przez autora i poczuć go niemal fizycznie. Z kolei jedną z najpopularniejszych i najszybciej rosnących form kontaktu z literaturą są audiobooki, czyli nagrania, w których lektor odczytuje tekst publikacji książkowej. W tym odcinku przybliżę Wam historię audiobooków. Pokażę, co mówi nauka o tej formie odbioru treści w zestawieniu z tradycyjnym czytaniem oraz opowiem, jak ja sam korzystam z audiobooków. Zapraszam. Pierwsze książki mówione zaczęły powstawać w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Najstarsze znane nagrania były inicjatywą Amerykańskiej Fundacji na Rzecz Osób Niewidomych i ukazywały się na płytach gramofonowych od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Zawierały głównie klasykę literatury, wybrane dzieła Szekspira czy fragmenty Biblii. W naszym kraju również w bardzo podobnym okresie wydano pierwszą audioksiążkę. W połowie lat trzydziestych firma Orfeon nagrała bajki Adama Mickiewicza, czytane przez aktora Mariusza Maszczyńskiego. Potrzeby osób niewidomych i słabowidzących były bez wątpienia jednym z głównych motorów rozwoju książek mówionych. Stanowiły one znacznie wygodniejszą alternatywę dla tekstów pisanych alfabetem Braille'a. Ale jeśli się nad tym zastanowić, to sama idea książek mówionych nie była wówczas niczym nowym. Audiobooki, jakie znamy dziś, mają swoich protoplastów. Najbliższym, niemalże bliźniaczym przykładem były audycje radiowe, w których lektorzy czytali fragmenty książek słuchaczom zebranym wokół radioodbiorników. Ale cofnijmy się jeszcze dalej, do czasów, gdy technologia nie odgrywała jeszcze w naszym życiu aż tak znaczącej roli. Najpierw przeniesiemy się na Dziki Zachód, gdzie analfabetyzm sięgał trzydziestu do czterdziestu procent. Narodził się tam zawód, który można by dziś określić mianem wędrownego czytacza. Taki jegomość podróżował od miasteczka do miasteczka, zbierał mieszkańców w salonie, na rynku albo w kościele i za drobną opłatą czytał im najnowsze wiadomości z gazet. Często serwował też historie zasłyszane lub przeżyte po drodze, a bywało, że przywoził ze sobą też książki, które odczytywał na głos ku uciesze lokalnej społeczności. Inny ciekawy przykład audiobookowego poprzednika pochodzi z dziewiętnastowiecznej Kuby. W fabrykach cygar robotnicy opłacali lektorów, którzy umilali im czas pracy, czytając na głos książki i gazety. Także w Europie nie brakowało praktyk, które można by dziś uznać za przodków książek mówionych. Weźmy kaznodziejów, zwłaszcza dominikanów i franciszkanów, którzy przemierzali miasta i wsie, głosząc Słowo Boże, nawracając niewiernych i walcząc z herezją. Grzechem byłoby nie wspomnieć o trubadurach, poetach i muzykach z dwunastego i trzynastego wieku, którzy występowali na dworach francuskiej szlachty. W akompaniamencie melodii opowiadali autorskie historie, często bardzo osobiste, a czasem po prostu rozrywkowe. Audiobooki nie były więc całkiem oryginalnym wynalazkiem dwudziestego wieku, ale dzięki swojej nowoczesnej formie zyskały dwie rzeczy, które tak bardzo sobie cenimy.
Po pierwsze, profesjonalizm. Zarejestrowany na taśmie tekst można edytować, poprawić albo po prostu nagrać na nowo. Do czytania zaczęli być zapraszani ludzie, którzy idealnie się do tego nadawali. Z nienaganną dykcją, głęboką barwą głosu i aktorską wprawą. Po drugie, dostępność i wygoda. Nie musimy już czekać na konkretną audycję radiową albo gromadzić się na rynku podczas deszczu. Wystarczy kilka ruchów kciukiem i bez wychodzenia z łóżka możemy słuchać, czego tylko chcemy. Jak już wspominałem, pierwsze audiobooki ukazywały się na płytach gramofonowych. W latach siedemdziesiątych zaczęto je nagrywać na płyty magnetofonowe, a na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych pojawiły się pierwsze płyty C D z książkami mówionymi. Te ostatnie nadal można spotkać w niektórych sklepach, chociaż dziś najczęściej kupujemy plik M P trzy albo dostęp do platform streamingowych. Zwłaszcza te ostatnie w połączeniu ze smartfonami sprawiły, że audiobooki przeżywają prawdziwy rozkwit. Ich udział na polskim rynku książki za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci szacowano na sześć do siedmiu procent, a wszystko wskazuje na to, że liczba słuchanych przez nas lektur będzie stale rosła. Dobrze pamiętam burzę, jaką wywołała popularyzacja audiobooków mniej więcej dziesięć lat temu, czyli wtedy, gdy większość z nas miała już swoje pierwsze smartfony. Jak każda nowinka, która zyskuje na znaczeniu w dość konserwatywnej społeczności, książki mówione spotkały się początkowo z ostracyzmem. Próbowano im nawet odebrać status książki, nazywając je oszustwem. Do dziś nie do końca rozumiem, kogo i jak audiobooki miałyby oszukiwać. Widzę za to pewien niezdrowy trend w części książkowego środowiska, na przechwalanie i prześciganie się liczbą przeczytanych pozycji. Zupełnie jakby to ilość, a nie jakość tego, co wsadzamy sobie do głowy, miała mieć kluczowe znaczenie. Obstawiam, że to właśnie ta grupa najmocniej zareagowała na popularyzację audiobooków, gdyż okazało się, że nagle więcej osób może łatwo przyswoić duże ilości tekstu, co w ich światopoglądzie mogło podważać ich książkoholikowy status. Jak to zwykle bywa przy popularyzacji nowych technologii, część osób została z niej finansowo wykluczona. Czy to z powodu braku smartfonu, słuchawek czy mobilnego internetu. To również mogło wzbudzać frustrację wylewaną później na forach. W zasadzie jedynym sensownym argumentem, jaki pojawiał się w tamtych wojenkach tradycja kontra audiobook, była teza, że czytanie angażuje mózg bardziej niż słuchanie i że po audiobooku zostaje nam w głowie mniej niż po klasycznej lekturze. Tyle tylko, że przy takich rozważaniach najlepiej odwołać się nie do komentarzy w sieci, a do badań naukowych. W dwa tysiące szesnastym roku profesor Beth Rogowski przeprowadziła eksperyment wśród studentów na Uniwersytecie w Pensylwanii. Jedna grupa uczestników czytała książkę, druga zaś słuchała jej w formie nagrania. Obie miały do czynienia z dokładnie tym samym tekstem. Na koniec wszyscy rozwiązali test sprawdzający stopień zrozumienia i zapamiętania treści. Wyniki? Niespecjalnie zaskakujące. Nie odnotowano istotnych różnic między grupami. Podobne badania przeprowadzano jeszcze kilkukrotnie z podobnymi rezultatami. Oczywiście brak różnicy w średnim wyniku nie oznacza, że wszystkim pasuje każda forma przekazu. W obu grupach były osoby, które wypadały wybitnie dobrze albo zaskakująco słabo, co dość naturalnie prowadzi do wniosku, że mózg każdego z nas inaczej reaguje na dostarczane bodźce. Dla części osób lepiej sprawdza się słowo pisane. Inni znacznie skuteczniej przyswajają informacje słuchowo. Teza, że ludzie mniej zapamiętują z audiobooków niż książek tradycyjnych, nie wydaje się więc prawdziwa. A przynajmniej nie w stu procentach. Eksperymenty takie jak ten przeprowadzany przez profesor Rogowski odbywały się w idealnych warunkach. Uczestnicy byli skupieni wyłącznie na treści, świadomi, że na końcu czeka ich test. W rzeczywistości rzadko mamy aż tak sterylne warunki do słuchania audiobooków. Owszem, tradycyjne książki również zdarza się czytać w transporcie, podczas gotowania czy między zadaniami w pracy. Jednak lwia część lektury odbywa się w sprzyjającym skupieniu. W wygodnym fotelu z kubkiem parującej cieczy i z mruczącym kotem na kolanach. Audiobooki z kolei są wręcz stworzone do multitaskingu. Najczęściej towarzyszą nam podczas spacerów z psem, jazdy samochodem czy sprzątania. I choć czynności te są trywialne, to jednak pochłaniają pewien procent naszej pamięci operacyjnej. Ten sam, który byłby niezbędny do pełnego skupienia na treści. Dlatego jeśli porównać poziom zapamiętania treści między standardowym słuchaczem a czytelnikiem, to zapewne ci drudzy wypadliby lepiej. No ale nie każdy ma dzisiaj czas, żeby w spokoju usiąść z książką. A jeśli mamy wybór między zapamiętaniem osiemdziesięciu procent treści z audiobooka, a zero procent z książki tradycyjnej, bo zwyczajnie nie znaleźlibyśmy czasu, żeby usiąść z nią na spokojnie, to o czym my w ogóle mówimy? Zarzut, że słuchanie książek angażuje mózg mniej, również jest dużym uproszczeniem. Mózg po prostu pracuje wówczas inaczej. Słuchanie aktywuje korę słuchową i ośrodki przetwarzania mowy. Natomiast czytanie w większym stopniu angażuje obszary odpowiedzialne za przetwarzanie wzrokowe i dekodowanie tekstu. U dorosłych wszystkie te obszary są już dobrze rozwinięte, a że i tak codziennie przyswajamy informacje zarówno wizualne, jak i dźwiękowe, nie powinniśmy się tym nadmiernie przejmować. Inaczej sprawa wygląda u dzieci. U najmłodszych, dopiero uczących się czytać, kontakt z książkami tradycyjnymi jest nie do przecenienia. Czytanie rozwija słownictwo, gramatykę, poprawia koncentrację i kształtuje zdolność dekodowania tekstu. Dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent dorosłych kontakt z książką to przede wszystkim chwila relaksu i oderwania się od codzienności. Skoro więc różnice w pracy mózgu i przyswajaniu treści są w praktyce marginalne, może po prostu zamiast toczyć wojenki w internecie o lepszy format, lepiej wybrać taki sposób konsumowania literatury, który daje nam samym najwięcej przyjemności i zostawić innych w świętym spokoju. Jeżeli chodzi o moje własne doświadczenia z audiobookami, to jest to mieszanka dość ambiwalentnych uczuć. Z jednej strony bardzo je cenię, uważam, że są niesamowicie wygodne i potrzebne. Z drugiej jednak strony absolutnie nie potrafię z nich korzystać. Przynajmniej wtedy, gdy mówimy o całkowicie nowych pozycjach, których nigdy wcześniej nie miałem w rękach. Kiedy, dajmy na to, myję naczynia, zawsze włączę sobie coś w tle. Bywa, że trafi właśnie na audiobooka. Niestety zazwyczaj kończy się to tak, że po około dwóch minutach odpływam myślami i omijam ważne dla fabuły wydarzenia. A kiedy próbuję stworzyć audiobookom warunki podobne do tych, w których konsumuję książki papierowe, zwykle kończy się tym, że zasypiam po jednej czy dwóch stronach. Jednakże audiobooki świetnie sprawdzają się u mnie jako forma powtórki. Kiedy wracam do książki, którą czytałem wcześniej w tradycyjnej formie, moje wędrówki myślami nie mają aż tak dużego znaczenia. Znam przecież treść, mogę więc łatwo nadrobić fragment, który mi umknął. Miałem naprawdę dużo frajdy ze słuchania Władcy Pierścieni, Harry'ego Pottera czy Solaris Lema. A skoro wspomniałem o Solaris, to muszę zahaczyć o jeszcze jedną bardzo ważną dla mnie kwestię.
Kwestia lektorów. Tak jak w filmie nawet najlepszy scenariusz może zostać pogrzebany przez słabego aktora, albo przeciwnie, słaba historia zyskać życie dzięki genialnej roli, tak i w audiobookach nawet najwspanialszą książkę może zabić lektor, który nie trafi w gusta słuchacza. Wspominam o tym właśnie przy okazji Solaris, bo superprodukcja przygotowana przez Audiotekę wzbudziła we mnie wyjątkowo sprzeczne emocje. Z jednej strony mamy tam świetne efekty dźwiękowe, znakomitą rolę Roberta Więckiewicza i moim zdaniem jeszcze lepszego Adama Woronowicza w roli Snauta. Z drugiej Magdalenę Cielęcką, której interpretacja Harej tak bardzo nie trafiła w mój gust, że zgrzytałem zębami przy każdej jej kwestii. Oczywiście, pani Magdaleno, jeżeli ogląda pani przypadkiem ten materiał, to nic osobistego. Prawdopodobnie jestem w mniejszości, ale tak to już bywa z książkami mówionymi. Jeżeli dykcja, intonacja czy zaangażowanie lektora nam nie odpowiadają, to całość po prostu nie może mieć dobrego odbioru. Tego problemu nie ma rzecz jasna w książkach tradycyjnych. Tam wszystkie role i każdy głos tworzymy w swojej głowie sami. Jesteśmy jednocześnie reżyserem, aktorem i montażystą. No i przyznam się Wam szczerze, to po prostu sposób, który o wiele bardziej mi odpowiada. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.